E, Witamy trenerze, już niebawem pierwszy mecz inauguracyjny z Podbeskidziem. E, Proszę powiedzieć, czy już czuć jakiś dreszczyk emocji, że wraca liga i, i czy wszystko też jest dopięte już na ostatni guzik?
Dzień dobry, witam. No na pewno, szczególnie, że jesteśmy w innej lidze, jak, jak ostatnio byliśmy w ostatnim sezonie, także yy, jakaś, może nie niepewność, ale tak jak pan powiedział, emocje są i zobaczymy, jak będziemy wyglądać na tle dobrej drużyny, jaką jest Podbeskidzie, także yy, w piątek na pewno, na pewno będzie dobre widowisko, kibice jadą z nami wspierać nas, także yy, co do przygotowania, to wiadomo, że jesteśmy też w trakcie jeszcze budowania tej drużyny, bo, bo dużo zmian yy, nastąpiło i, i trzeba wdrożyć tych zawodników, którzy przyszli yy, i na pewno ten czas, tego czasu potrzebujemy.
E, Mówi trener o wdrażaniu nowych zawodników, ale ogólnie jak, jeśli chodzi o całokształt, czy, czy może trener skorzystać, korzystać teraz ze wszystkich zawodników? Pytam tu pod kątem sytuacji e, zdrowotnej, czy tutaj trener ma ten komfort, że wszyscy są dostępni?
To znaczy jakieś mikrourazy zawsze się pojawiają i, i tak jest u nas. No, no dzisiaj na przykład złamany nos był, także no to wszystko z dnia na dzień się zmienia, ale zawodników mamy gotowych do gry, także yy, jedenastu będzie na pewno.
Jeszcze na koniec chciałem zapytać, czy, czy trener już no, może zdradzić, czy ta kadra powiedzmy jest już domknięta, czy jednak e, czekamy jeszcze na jakieś transfery? No czasem trafia się taka okazja last minute, że trudno nie skorzystać.
To znaczy oczywiście no, pytanie myślę, że do dyrektora sportowego, do skauta, do prezesa, bo, bo, bo jakby oni przejęli ode mnie tą rolę, że, że, że tych zawodników sprowadzają do, do, do klubu. Ja się koncentruję na, na trenowaniu, na pracy z zawodnikami. Także myślę, że z tego co ja wiem jeszcze jak na pewno jakiś transfer może być. Myślę, że też chciałbym, żeby, żeby rywalizacja na pozycji młodzieżowca była większa, bo tych dwóch zawodników musi grać i, i myślę, że, że tu jeszcze dobry młodzieżowiec na pewno by się przydał.
Także dziękujemy trenerze i życzymy powodzenia w piątek.